Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Chorzy z nienawiści. Ludzie ziemscy przebywający tu i teraz na ziemi nie chcą przyjąć prawd oczywistych i powszechnie znanych. Ziemskie twory czekają na cuda, bo przez 2000 lat wmawiano im, że Jezus Chrystus czynił cuda. Nikt z ziemskich tworów nie chce zadać sobie wysiłku i poszukać w opracowaniach historycznych, gdzie są wyjaśnione niby cuda z przeszłości. Ludzkie twory nie chcą same poszukiwać prawdy, tylko chcą, aby im wszystko udowodnić i podać jak na tacy. To każdy ma obowiązek osobiście wysilać się i dojść do prawdy. Stwórca już nic nie będzie ziemskim tworom udowadniał, tłumaczył, a tym bardziej nie będzie brał za rękę, wszystko tłumaczył i pokazywał. Wysiłek w tych czasach musi być każdego indywidualny, aby znaleźć drogę do prawdy. Prawda jest tylko jedna i nie ma mowy o żadnych półprawdach. W tych wydarzeniach dziejących się na całej kuli ziemskiej tylko ludzie poszukujący i docierający do prawdy mają szansę na przetrwanie. Ziemskie twory kontaktujące się z Jezusem Chrystusem chcą wymusić takie zachowanie, aby im to pasowało do utartych kanonów i wpajanych przez tyle lat tu na ziemi. Każdy ma obowiązek osobiście badać i sprawdzać znaki, które towarzyszą wysłannikowi na ziemię, Jezusowi Chrystusowi, Synowi Bożemu. Ludzkie twory są leniami duchowymi i chciałyby wszystko, aby podano im na tacy, dokładnymi objaśnieniami, instrukcjami, to wtedy może by byli skłonni uwierzyć, że żywe Słowo przebywa obecnie na ziemi. Ziemskie twory kompletnie zatraciły odczuwanie, a wszystkie te funkcje przejął mózg przedni i każdą informację, jaka dociera do świadomości dziennej obecnie, chcą pojąć rozumowo i przerobić po ziemsku.
Takimi metodami nie są w stanie sprawdzić ani tym bardziej udowodnić żadnych prawd, które są dane stworzeniu, a pochodzą od Stworzyciela. Kierując się tylko jasnym odczuwaniem, możemy dotrzeć do prawdy i wtedy jesteśmy w stanie wszystko logicznie wyjaśnić. Ziemskie twory, jeżeli im coś nie pasuje, to mają tylko jedną metodę – leczenie u psychiatry i chętnie by wszystkich, którzy są otwarci duchowo i jasno odczuwający, tam powysyłali, bo prawda, która do nich dociera, bardzo im nie pasuje. Obala się ich kanony, które tak skrzętnie budowali do zniewalania ludzkich tworów, które przebywają na ziemi. Światło naciska bardzo dużym ciśnieniem na ziemskie twory, a one stają się bardzo agresywne i nielogiczne w swoich działaniach. Kierując się tylko i wyłącznie podpowiedziami płynącymi z ciemnych nurtów. Światło wytwarza w nich agresję i należy być bardzo ostrożnym w bezpośrednim kontakcie. Ciemności w świetle są pętane i tracą swoją siłę i nieświadomie służą światłu. Ziemscy ludzie, przejrzyjcie na oczy i kierujcie się podpowiedziami płynącymi z waszego wnętrza. Nie dajcie się tak prowadzić jak stado baranów na rzeź. Tylko poprzez jasne odczuwanie jesteście w stanie odnaleźć drogę do światła i prawdy.